Dzień dobry, cześć, witajcie serdecznie. Jakiś czas temu nie, nie było może tak, może nie było regularnych filmów na Tom Sweedek. No, powiem wam szczerze, przez już w zeszłym roku mocno się zmuszałem do ogrywania nowych gier. Robiłem to tak naprawdę prak- praktycznie robiłem to, żeby po prostu dokończyć projekty, które już sobie założyłem, w tym właśnie gry roku i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam szczerze, nowe gry już mi się na tyle znuż-, znużyły, znudziły, że po prostu nie miałem frajdy z grania, w grania w te gry. Chociaż nie powiem, jeżeli wyjdzie jakaś nowa, nowy The Last of Us, nowy Uncharted, czy jakiś inny tytuł, który po prostu będę miał ochotę zagrać, to na pewno zagram, ale niestety albo stety będę robił to, co mi w serduchu gra i to, co mi przynosi e, największą radochę. Tak więc wracam do korzeni, do korzeni, do mojej ukochanej gry, jaką jest Mortal Kombat! Dokładnie tak. I na Tom Sweedek trzy czwarte materiałów będzie właśnie związane ty-, tylko i stricte ze smoczą serią. Może komuś to się nie podobać, może komuś się to podobać. Przykro mi, no nie robię tego dla pieniędzy, robię to dla fanu i przede wszystkim, żebym miał radochę dalej z grania. Tak więc wracam do korzeni i jedziemy z Mortal Kombat. Dzisiaj obczaimy sobie, włączymy i pogadamy właśnie, jak ja to wszystko widzę na Tom Sweedek, e, ogrywając Mortal Kombat jeden. A dlaczego jeden? No bo akurat od tego wszystko się zaczęło, czyli dziewięćdziesiąty drugi rok na automatach. E, zagramy sobie na e, poziomie trudności medium. E, life niech będzie sto dziesięć. Pykniemy sobie Johnny Cage'em. Dlaczego Johnny Cage'em? Może dlatego, że to była pierwsza postać, jaka zaistniała. Jak widzicie, jest tutaj nam Reptile dany, bo jest to wersja Mugen Nowat, czyli taka no podrasowana, bardziej przystosowana do współczesnych czasów, ale bez żadnych jakichś tam dodatkowych feature'ów, tak więc zagracie, zagramy razem, to sami zobaczycie. Wybieramy Johnny Cage'a. Był to pierwsza postać grana przez Daniela Pespasinę. No, miał pierwotnie to być Van Damme, nawet zobaczycie, że cały ten wi-, teraz mamy bio postaci, czyli historię, dlaczego Johnny Cage wystartował w turnieju Mortal Kombat. No, przy, przede wszystkim pokazać, że no, mm, jego sztuki walki to nie żadna ściema, tylko prawdziwe, e, no, umiejętności, tak więc tu się znalazł, żeby pokazać swoją wartość. Jedziemy, no i przy okazji będziemy rozmawiać. Mamy my włączone kombosy, jak do, tutaj no jest to wersja podrasowana, jak wspominałem, tak więc zobaczycie trochę tu więcej niż standardowy Mortal Kombat, więcej fatality, więcej krwi może.
No i, i jest, są kombosy oraz run, czyli bieganie, e, które doszło dopiero w M K trzy. No i dobra panowie, tak więc no, nowe gierki mnie już zbytnio nie jarcują. Powiem wam szczerze, ciężko mi się już ogrywało, żeby ograć te, te gierki do, do recenzji, do pełnej na Maniak Gaming, więc będę się koncentrował. Rozmyślałem to przez dobre trzy miesiące albo i dłużej, co, co z tym fantem całym zrobić. E, Fatality? A, mo-, może się nie udało. Dobra, nie udało się Fatality, uda się następnym razem. Co, co mu z tym fantem zrobię? I powiedziałem, albo po prostu przestanę kręcić, ale nie chciałbym tracić kontaktu z, widz-, z widzami, bo po, po prostu <laughs> polubiłem, em, rozmowy i mieć kontakt z wami i waszą motywację w ogóle. Mm, tak więc domyślam się, że dużo osób może odejść przez to, ale no trudno, powiem wam szczerze, ja nigdy się nie nastawiałem na zarabianie stricte na Maniak Gaming czy, czy na Tom Sweedek. Po prostu e, robiłem to, co mi sprawia radość. Nigdy was nie prosiłem o żadne lajki, żebyście sub-, subskrybowali, lajkowali i w ogóle wspierali kanał. Robiliście to z dobrej e, woli. Więc no, jeżeli ktoś zniknie z kanału, no to trudno, skoncentruję się na tych widzach, którzy zostaną. O, zobaczcie, tam jest Pac-Man na ścianie w ogóle. E, na tym, na tych widzach, co zostaną, na śmiertelnikach, na kombatantach. E, więc będziemy razem grać w Mortal Kombat, będziemy omawiać wszystkie, e, człon, wszystkie, mm, e, podstawowe, podstawowe gry Mortal Kombat. Od jedynki do, do jedynki, jak, jak móc, można to tak rzec. Tak, tego Fatality normalnie nie było, bo standardowy Fatality to pyk. E, e, więc omówimy każdy film, omówimy każdą grę, zrobimy solucję, przejdziemy każdy, e, każdą grę, każdą postacią, ob-, obgramy sobie Shaolin Monks, obgramy sobie wszystkie inne gry, omówimy wszystkie sekrety, tak więc tu możecie się spodziewać wszystko, co jest związane z Mortalem tak naprawdę, tak? E, jajecznica działa? Działa nawet na Sonie, proszę bardzo, złapała się za jajka, chociaż ich nie ma. Czy to mi się nagrywa? Do... Tak, nagrywa się, pięć minut jedziemy, przejdziemy sobie... Ee... Ancia, zadzwonię później. E, o, bo mi tutaj Sonia kopie dupę, tutaj mi żona dzwoni. E, dobra, parę kombosów i, i jest moja. E, tak więc, no tak to widzę. Na Maniak Gaming ja jestem cały czas, słuchajcie, mi o, o konsolach nie przeszło, ale znudziło mnie. E, teraz będzie, zobaczcie. O, dokładnie tak, Fatality. Znudziła mi się ta cała wojenka, słuchajcie, PlayStation versus Xbox, mimo to, że się kiedyś tym jarałem, ale mi to po prostu przeszło. Może po prostu ze względu na to, że już do czterdziestki pomału dobijam, Nie chce mi się. I w szczególności mnie to już przestało jarać, e, gadanie o tym, więc no wybaczcie, e, ale będę się koncentrował na Mortal Kombat. Ja jeszcze raz to powtórzę, więc będziemy ogrywać wszystko ze świata Mortal Kombat. O konsolach będę mówił na Maniak Gaming. Spodoba mi się jakaś gierka, no to też ją zaprezentuję na Maniak Gaming, ale stricte Tom Sweedek przechodzi w nową erę. Słuchajcie, Liu Kang rozdaje nowe karty, Lord Maniak rozda nowe karty, no i po prostu z Tom Sweedek będziemy w zaświatach, w Mortal Kombat, więc no, zapraszam wszystkich śmiertelników na turniej, jakie tutaj będziemy walić, będziemy grać, będziemy się spotykać też z, e, mam nadzieję, że będziemy się spotykać z e, chłopakami. Jak to będzie w przypadku, jak to będzie w przypadku właśnie big game'ów i tak dalej, no jeszcze tego nie wiem. O, patrzcie, w ogóle statuetka Johnny Cage'a, what the fuck, co? E, jak to będzie w przypadku big game'ów? E, pewnie raz na jakiś czas z Big Game'a zrobię i pewnie będzie to na starej zasadzie, ale też nie będę wchodził w każdą właśnie grę, żeby ją przedstawiać, prezentować i, i nią żyć, tak? Tak więc główne skrzypce gra Mortal Kombat i newsy i tak dalej też będą się pojawić, ale tylko, ze, tylko będę się koncentrował e, na tych głównych newsach, na takich naprawdę ważnych dla mnie, co mnie interesuje, a nie e, dla całej publiki. No i przede wszystkim na newsach Mortala, tak jak choć, chociażby dzisiaj Ed Boon, e, sześćdziesiąt lat chłop skończył, jak dobrze pamiętam, w osiemdziesiątym ósmym roku gdzieś w tym, w tym okresie przeszedł do Midway. Na początku był odpowiedzialny za e, pinballe, za programowanie pinballi. Później Ed Boon chciał, no, projektować, tworzyć gry. No i oczywiście dali mu tą szansę. Tam e, zapoznał Johna, Johnny, Johna Tobiasa. E, I co? No i tak e, kwitło, tam się poznali i zaczęli rozmawiać, żeby chcieli stworzyć jakąś fajną, słuchajcie, bijatykę na zasadzie Street Fightera, który odnosił ogromne sukcesy. Tylko no, oczywiście niektóre rzeczy im się w Street Fighterze nie podobało, nie chcieli animowanej, anim, animowanej takiej graficzki i postawili po prostu na fotorealistyczne, digitalizowane postacie, czyli zeskanowane, słuchajcie, prosto e, aktorzy no, do świata Mortal Kombat, ale o tym też sobie porozmawiamy. Przedstawię Wam wszystko od historii, mocno szczegółowo. Te materiały też będą merytoryczne, ale też będą takie luźne, jak ja w tym momencie to robię, prawda? Ale spokojnie, będzie dużo merytorycznych filmów, skoncentrujemy się na każdej postaci, omówimy każdą historię danej postaci, i turnieju, i gry, i po prostu wszystko, co, czego jeszcze na polskim YouTubie nie było, tak szczerze mówiąc. Tak więc no tutaj będzie Esencja Mortala, słuchajcie, tu będzie esencja. Patrzcie, do, prawie mnie dojechał, trzeba te, temu Cage'owi dojechać. Bo ja tutaj sobie na lajcie gram, a tutaj Lord Raiden mnie pokonał. Ale dobra, no nie damy się, trzeba, trzeba jechać, tak? Jak dobrze pamiętamy, te gry dwa D nie były takie easy. Jajecznicę, Shadow Kick, Shadow Kick jest, jajecznica. No i będziemy, będziemy, będę się posługiwał e, ciosami właśnie stricte wyjętych z czasopisma Secret Service, tak więc jajecznica, prawda, i tak dalej. Patrzcie na to. Ajajajajajajaj. Ajaj, nie udało się, ale okej. Tak więc jedziemy dalej. Lord Raiden pokonany, no i tutaj Lord Raiden jest przez I, nie przez Y, jak dobrze widzimy. O kurczę, później będzie Reptile oraz Error Macro. No i mamy The Pit, więc tutaj fajnie Liu Kanga wrzucić na kolce. Tutaj mamy właśnie sekretną ogólnie postać Mortal Kombat jeden, Reptile. R Error Ma, no, no, Ermac był, nie było go tak naprawdę w Mortal Kombat jeden, był to błąd, gdzie po prostu na, daną, na danego ninja nachodził e, czerwony kolor. Tak w dużym skrócie o tym też wszystko właśnie w szczegółowości powiemy. Tak więc, no co kochani, um, też się zastanawiałem przez ten długi czas, co właśnie zrobić, jak to zrobić, czy, czy, czy zrezygnować, czy się bawić dalej, ale mówię, jak mogę się bawić dalej, zostając tak naprawdę przy jednej grze, przy, no, może nie przy jednej grze, przy całym uniwersum, bo będziemy i filmy, i każdą grę będziemy omawiać. E, każdą grę będziemy omawiać. Piękny jest ten picik, czyli Stage Fatality, tak? Kiedyś się na to mówiło The Pit. No i tak zostało. Umiesz zrobić pita, umiesz zrobić pita, tak, umiem zrobić pita. A tutaj jeszcze był księżyc, jeżeli nie blokowaliśmy na tej arenie i no to mogliśmy walczyć właśnie z Reptilem. Tu w tej wersji możemy walczyć bezpośrednio z nim. Pamiętajmy, że on nie miał takich standardowych ciosów Reptile jak obecny Reptile z M K dwa, bo tak naprawdę przydzielili go dopiero w Mortal Kombat dwa. Tutaj był taką sekretną postacią, który miał połączone ciosy Skorpiona oraz Sub-Zero, no i miał nałożony kolor zielony. Więc, a dlaczego gramy w ogóle Johnny Cage'a, bo nie wiem, czy to powiedziałem. Była to pierwsza postać, jaką Ed Boon razem z Tobiasem zrobili. Tak więc, no, jak dobrze wiemy, na początku było założenie, że to jest Van Damme, gdzie teraz skin Mortal Kombat jeden w najnowszym Mortalu zadebiutował, to dobrze wiecie. Więc będziemy też... Um, o, jakiś bug mały się pojawił. Frozy. Reptile wygrał, poczekajcie, bo ja się tutaj...
Jedziemy z nim. Dududum. Fatality. Tak, e, właśnie, no ale Joe, Van Damme tak naprawdę nie był zainteresowany tym projektem, uważał, że gry są niżowe, no bo wtedy też takie były, on wiel, wielki gwiazda, wiecie, krwawy sport i tak dalej, mm, więc Johnny Cage był wzorowany na Van Damme i summa summarum dobrze, że Van Damme dla mnie nie zagrał, bo nie wiadomo, jakim e, ta gra byłaby projektem. Na początku stworzyli e, Johnny Cage'a, e, stworzyli mu całe fatality, wszyscy, całą postać, mm, i jak pierwsze fatality, jakie zaistniały, to właśnie Johnny Cage jak odrywa nam łepetynę, no. Tak więc takich smaczków, niuansów, sekretów i tajemnic to będziemy omawiać na tle, na tle kanału, tak więc no, nowa era nastała. Spodziewam się, o patrzcie, w ogóle e, przegrałem, ale dobra, spokojnie. Spokojnie, gramy czternaście minut. Teraz się muszę skoncentrować. Johnny Cage wins flawless victory. Well done, Maniak. Jeszcze jedna runda i, i będą chyba już bossowie, nie? Goro oraz Shang Tsung. Ojej, przecież to nie Sub-Zero. Mało gram Johnny Cage'em, powiem wam szczerze. Lub mimo to, że lubię tą postać. I znowu. Tak, dokładnie te fatality było pierwsze, jakie zaistniało, bo właśnie ta postać też była pierwsza. Później dopiero kolejne, kolejne, kolejne postacie. Ostatnią postacią, jaką stworzyli w Mortal Kombat jeden w dziewięćdziesiątym drugim roku, była Sonya. Dokładnie, już nawet był Select Fighter ułożony i stwierdzili jednak, że brakuje nam jakiejś kobiety i dograli nam Sonię. Więc, yy, no, a jak to było w przypadku Ninja? Powstał jeden Ninja, później powstał drugi Ninja, więc po-, pomyśle, pomyśleli, jak tutaj zrobić, żeby zaoszczędzić na pamięci, której brakuje zawsze i brakowało w grach. A więc stworzyli po prostu następną postać i przy-, zmienili mu kolor. Yy, i tak powstał Sub-Zero, prawda?
A później tak samo, Reptile i tak dalej, i tak dalej, i tak poszło. No i cieszę się, że Van Damme tutaj nie zaistniał, bo nawet Van Damme mógłby się nazywać bezpośrednio w grze Van Damme. To wszystko od niego zależało, to on by nawet dyktował warunki większe. No, ale cieszę się, że to Daniel Pesina zagrał Johnny Cage'a, chociaż długo sławą się nie nacieszył, no bo jak dobrze wiemy, w trójce już Johnny Cage'a nie było. Jest to też fabularnie stwierdzone, wytłumaczone przynajmniej fabularnie, dlaczego go nie ma, do tego też przejdziemy, ale tak naprawdę po prostu zagrał już w innej grze, Bloodstorm, coś tam, nie pamiętam dokładnie, ale no zrezygnował, tak szczerze mówiąc, no i po prostu już zniknął z Mortal Kombat, dlatego w trójce Johnny Cage'a nie było. Później był w trylogii zagrany przez innego aktora i zauważcie, że nie miał jajecznicy. Dlaczego nie miał jajecznicy? Bo po prostu aktor nie potrafił zrobić tego ciosu. <laughs> Więc takie niuanse były jak najbardziej. A za mulata czemu on nie... O dobra, dochodzimy do Shang Tsunga. Podsumowując, kochani, przeszli, przechodzimy już całą wieżę. Gramy gdzieś około siedemnastu minut, fajnie, cieszę się. O kurde, patrz mi się odłączył, ale lipa. A tu jest tak, że... Dobra, muszę przegrać tą rundę, bo pewnie nie wygram. A może i wygram. Dobra, dostał Shang Tsung. No i wychodzą z niego teraz wszystkie postacie. No bo jak dobrze wiemy, Shang Tsung ma zdolność do przemiany w daną postać, no bo przejmuje duszę e, danej postaci też, więc we are the Supreme Warrior the Mortal Kombat. Yo, jest Johnny Cage, jest jego zakończenie. No, pewnie nie jeden film jeszcze nakręcił. Nakręcił Johnny Cage fikcyjnych tych filmów troszkę, w tym właśnie Mortal Kombat jeden i dwa, jak dobrze pamiętam. No i co? Wrócił do Hollywood kręcić dalej filmy. No i co? Skoncentrujemy się, kochanie, kochani, na Tom Sweedek odnośnie właśnie Mortal Kombat. Tak więc Mortal Kombat pozostanie na pewno na bardzo długi czas em, ze mną. I co? Będziemy sobie grać w Mortal Kombat. Tak to widzę, no bo ciężko mi było po prostu. Musiałem się z, też po prostu, no męczyłem się, bo po prostu nie chciało mi się grać w te nowe gry już. Z, nie wiem, już po prostu mi przeszło. Przeszła mi zajawka na wszystkie gierki, wracam do korzeni, wracam do to, od, od czego się tak naprawdę cały mój gaming zaczął, od czego wszystkie gry, wszystkie konsole zacząłem kupować właśnie dla ekskluzywności, jaką dane, dana konsola miała w przypadku Mortal Kombat. Do Ultimate miało kilkanaście było tych Ultimate'ów, bo w jednej postaci była Shiva, w drugiej była ta, ta osoba, a w trzeciej ten, tak więc arcade'ówka też się zupełnie była e, inna. Tak więc no, za dużo słów chcę powiedzieć jednocześnie, ale cóż mogę powiedzieć. Mam nadzieję, że widzowie, co obstawiam, chciałbym mieć oglądalność gdzieś na wysokości jednego tysiąca przy tematyce tylko związanej z Mortal Kombat, ale jeszcze raz e, powtórzę, tak jak mówiłem, nie robię to dla pieniędzy, robię to dla czystego fanu, więc no, mam nadzieję, że śmiertelnicy kombatanci ze mną zostaną, a co jakiś czas oczywiście coś pogadamy sobie o jakiejś innej gierce, czy chociażby no, o konsolach na pewno. I tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się byki i co? Let's Mortal Kombat begin! Wiara w Mortal Kombat rodzi się w nas. Niedługo więcej materiałów ze świata Mortal Kombat. Ja po cichu piszę już taką ogólną, dużą historię Mortal Kombat. To byłby taki jeden z pierwszych długich merytorycznie filmów poświęconych po prostu od A do Z, przedstawiającą historię, a później będziemy się wgłębiać w dany temat już oddzielnie, bo tematów światów i uniwersów Mortalu jest ogrom, tak więc yo! Mortal Kombat! Fight!